O, o smok!
Dokonało się. Witaj.
Dwie kolejne ofiary. Podczas mojego dołączenia nie było tak źle. Dobrze, że choć jeden z was przeżył.
Ale siara! Ej, dajcie trochę jeszcze. Stary, takie fazy.
Jak się czujesz?
E tam, chodźmy.
Śniło ci się coś? Ja po dołączeniu miałem koszmary.
Tego typu sny pojawiają się, gdy zaczynasz wyczuwać obecność mrocznych pomiotów. W nadchodzących miesiącach doświadczysz jeszcze wielu rzeczy, których znaczenie trzeba będzie ci objaśnić.
Mhm.
A zanim zapomnę, pozostaje jeszcze jeden element dołączenia. Część tej krwi umieszczamy wewnątrz wisiora. Przypomina nam to o tych, którzy nie dożyli dzisiejszego dnia.
Dzięki.
Odpocznij trochę. Gdy będziesz gotowy, chciałbym, abyś towarzyszył mi podczas spotkania z królem.
Okej.
Spotkanie odbywa się na zachód stąd, schodami w dół. Idź tam szybko.
No. Jesteśmy szarym strażnikiem. Dajcie, to daje nam dwa do kondycji. Ile daje hełm? Nie, tam, do tyłka. Dobra. Mm. Poziom. <coughs> O, to było dobre. Aj, siara. Dobra. Riposta. Tak. Chodźmy zajmij. Posprzątali już trupy. Tutaj.
Logenie, moja decyzja jest ostateczna. Wyruszę do ataku razem z Szarą Strażą.
Za dużo ryzykujesz, Cailanie. Horda mrocznych pomiotów jest zbyt niebezpieczna, byś stawał na pierwszej linii.
E tam.
Skoro tak, być może powinniśmy jednak zaczekać na siły Orlezjan.
Toż to kompletny absurd. Nie potrzebujemy żadnej pomocy, a zwłaszcza ze strony Orlezjan.
To nie jest wcale absurdalny pomysł. Nasze spory z Orlezjanami to przeszłość, a ty pamiętaj, kto tu jest królem.
Dobrze, że Marik nie dożył dnia, gdy jego syn gotów jest oddać Ferelden tym, którzy niewolili nas przez całe stulecie.
A więc nasze siły będą musiały wystarczyć, prawda? Duncanie, strażnicy są gotowi do walki?
Tak, wasza wysokość.
A to ten rekrut, którego spotkaliśmy w drodze. Rozumiem, że należą się gratulacje.
E tam.
Ale jesteś. W tej chwili potrzebujemy szarych strażników bardziej niż kiedykolwiek. <clears throat> Każdy jest na wagę złota.
Twoja fascynacja legendami przyniesie nam zgubę, Cailanie. Musimy być realistami.
W porządku. Przedstaw mi swoją strategię. Ja i Szara Straż sprowokujemy mroczne pomioty do ataku, a wtedy...
Rozkażesz zapalić sygnał świetlny na wieży, a wtedy moi ludzie zaatakują z ukrycia.
I oskrzydlą mroczne pomioty, pamiętam. Chodzi o wieżę Ishal. Kto zapali ogień sygnałowy?
Mam tam kilku ludzi. Nie jest to zadanie niebezpieczne, ale bardzo odpowiedzialne.
A więc powinniśmy posłać tam najlepszych. Wyślij Alistera i tego nowego szarego strażnika.
Co? Ja, to znaczy, nie będę się bił?
Potrzebujemy ognia sygnałowego. Bez niego żołnierze Loghaina nie będą wiedzieli, kiedy ruszyć do ataku.
Ale chcę bić się.
A widzisz? Chwała dla każdego!
Za bardzo ufasz Szarej Straży. Jesteś pewien swoich decyzji?
Dość tych twoich spiskowych teorii, Loghaine. Szarzy strażnicy walczą z plagą niezależnie od okoliczności.
Wasza wysokość, powinieneś rozważyć możliwość pojawienia się arcydemona.
W głuszy nie natrafiono na ślady smoków.
A nie po to są tutaj twoi ludzie, Duncanie?
Ja... tak, wasza wysokość.
Wasza wysokość, wieża i ogień sygnałowy są zbędne. Krąg maginów...
Nie powierzymy życia jakimś magom. Zachowaj moc na mroczne pomioty.
Use the force.
Dosyć. Ten plan wystarczy. Szara Straż zapali ogień sygnałowy.
Dziękuję, Loghaine. Nie mogę się już doczekać tej chwalebnej chwili. Szara Straż walcząca u boku króla Fereldenu.
Tak, Cailanie. Będzie to chwalebna chwila dla nas wszystkich.
Jakieś spiski. Ach, ty czuczy.
Znacie już plan.
Tak.
Macie wejść na wieżę Ishal i dopilnować, by zapłonął na niej ogień sygnałowy.
Co takiego? Nie wezmę udziału w bitwie?
Niemożliwe.
Takie jest osobiste życzenie króla, Alisterze. Jeśli ogień nie zostanie rozpalony, żołnierze Terna Logena nie będą wiedzieli, kiedy ruszyć do ataku.
I dlatego dwóch szarych strażników ma stanąć na szczycie wieży z pochodniami w rękach? Tak na wszelki wypadek?
Zgadzam się z Słyszyną. Powinniśmy się bić.
To nie zależy od was. Jeśli życzeniem króla Cailana jest, by Szara Straż dopilnowała rozpalenia sygnału, to Szara Straż będzie na miejscu. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by zniszczyć mroczne pomioty.
No dobra. Musisz jednak wiedzieć, że jeśli król poprosi mnie kiedyś, bym założył sukienkę i zatańczył Remigolda, to nic z tego. Choćby mroczne pomioty miały padać od tego jak muchy.
No nie wiem, przynajmniej by się na ciebie patrzyli. <laughs>
Ja posuwający się tanecznym krokiem wzdłuż linii mrocznych pomiotów.
Ty, posuwany.
Jasne, moglibyśmy je pozabijać, gdy zaczęłyby pokładać się ze śmiechu.
Hmm. Po drugiej stronie wąwozu, patrząc od obozu króla w stronę, z której przybyliśmy. Będziecie musieli przeciąć wąwóz i przejść przez bramę. Za nią znajdziecie wejście do wieży. Z jej szczytu będziecie mieli widok na całą dolinę.
Brzmi prosto.
Damy wam znać, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. Alister będzie wiedział, czego wyglądać.
A co jeśli pojawi się smok?
Narobimy w gacie i tyle.
Jeśli tak się stanie, zostawcie go nam. Nie chcę widzieć głupiego bohaterstwa w wykonaniu któregokolwiek z was.
Będziemy mogli potem powalczyć?
Zostańcie z żołnierzami Terna i strzeżcie wieży. Jeśli okażecie się potrzebni, zostaniecie o tym poinformowani.
Okej.
W takim razie muszę dołączyć do pozostałych. Od tej chwili zdani jesteście sami na siebie.
Jesteśmy hardkorami.
Pamiętajcie, obaj jesteście szarymi strażnikami. Oczekuję, że okażecie się warci tego tytułu.
Duncanie, niechaj czuwa nad tobą Stwórca.
A,
Niechaj czuwa nad nami wszystkimi.
tak. Ktoś tam. Eee. Mm.